Witajcie ponownie. Tutaj mamy przepióreczki chińskie zwykłe. W domu, przeniosłam je do domu, ponieważ moja stodoła nie jest przeznaczona do trzymania takich ptaszków, a boję się, że zmarzną. Tam jest pełno dziur, <clears throat> przewiew, jeszcze kozy ładnie dorobiły dziurek, także tutaj je przeniosłam. Takie duże pudło po zlewie. No i sobie siedzą. Dobrze się mają. Tak jak już mówiłam, skróciłam im dzień. Tutaj jajeczka to z paru dni wcześniej. <clears throat> I sobie tak żyją tutaj. Mam za dużo samców. Muszę chyba samiczek dokupić, bo męczą te samiczki. Patrzcie, ta jest taka wyskubana. Jest zestresowana, ciągle stąd wyskakuje. Na razie im się nie robią te kulki na palcach. Całe szczęście. <clears throat> Po prostu częściej trzeba im wymieniać te wiórki i myślę, że najbardziej to już się sprawdziło mi, że po prostu muszę sypać wiórki odpylone, żeby nie miały tego pyłu, bo ten pył pod wpływem właśnie ich odchodów to on się zbija i się przyczepia do tych łapek, a te wiórki są odpylone. Pyłu nie mają, no i jest dużo, dużo lepiej, naprawdę. O, już no, trochę tutaj wyłażą, <laughs> wyskakują mi dziewczyny. I tyle. Poidełko tutaj się to sprawdza. Dostają jajeczko, wczoraj dostały jajeczko, dzisiaj jeszcze nie, ale trzeba dzień dać. Dostają karmę taką granulowaną dla niosek, ogólną taką. <clears throat> Podobno ekologiczną, ale to ile to w tym prawdy, to nie wiem. No i proso czerwone, proso białe, a znaczy żółte. Plus do tego nasiona traw i jakieś tam dodatki witaminowe. No, ten ma oczko zamknięte, bo się leją, tłuką się tutaj. No. Z tym takim przykucniętym. No i muszę samiczek dokupić, bo samców jest za dużo, a jakoś nie chce mi się. O. Nie chce mi się po prostu ich neutralizować. Jest za tęczowy most. Dokupię samiczek. A ta samiczka to kiedyś była skalpowana. Skórkę jej przykleiłam takim klejem do ciała.
No i wygoiło się, już ma poprawiony ma humor. A to już w wakacje to ją tak podziabały. No i jest okej, tylko już jej pióra tutaj nie rosną w tym miejscu. Także tak, przykrywam je taką, ojej, taką pleksą tutaj. Jeszcze muszę, trochę zakurzyły. Muszę tutaj usprawnić to w jakiś sposób. A w tej chwili jesteśmy w najdalszym miejscu tego domu. Oho, chyba mi roleta płapa w ten. No, odkleja się. Najdalszym miejscu tego domu. A mianowicie w pomieszczeniu nieużytkowym. Dzisiaj umyłam okno, powiesiłam roletę, no i spada. I zaraz spadnie i będzie ok. Także tyle. Tutaj jest pomieszczenie nieużytkowe. <clears throat> Mam tu przetworów trochę, trochę zimują kwiaty. No i te tutaj wsadziłam sobie. No i co powiecie? To jest fajna laleczka taka też. Jej. No i tak, może niedługo nakręcę jakieś filmidło. I jak to dalej z tym domem, wykończenie i w ogóle. Jak to wygląda w tej chwili. No i właśnie spadło. Super. Ojej. <clears throat> No i tyle. Trzymajcie się. Do następnego. Hej. Tu też spadło.